Frunză verde, foi mărunte, la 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 la, sunt copilă de la munte, la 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 la. Frunză verde, foi mărunte, la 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 la, sunt copilă de la munte, la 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 la. Mă cunosc izvoarele și mi dragi mioarele.
Dzień dobry, moi drodzy, witam Was. Tutaj Ziggy z Teksasu nadaję ze Spring Branch w środkowym Teksasie, tuż na północ od San Antonio. Temperatura nieco zelżała, moi drodzy, jest dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć stopni w ciągu dnia i prawdopodobnie będzie to spadało do końca tygodnia. Ta temperatura średnia w ciągu dnia ma spaść do dwudziestu sześciu, siedmiu stopni. No, czyli jest, zaczyna się teksaska jesień. Tak a propos, pojechałem trochę poza moje obszary, żeby zobaczyć tą jesień, bo tutaj mam tylko dęby i cedry, a te nie spuszczają liści na zimę, bo nasze dęby, te tutejsze, są zimozielone. One liście dopiero spuszczają wiosną, kiedy zostają wypychane przez nowe liście. I zauważyłem, że tam daleko w niektórych miejscach, szczególnie nad rzekami, jesień już się zaczęła. Zaczyna się robić kolorowo. A ja mam dzisiaj, mam dzisiaj takie, taką myśl, żeby porozmawiać o mocy i o sile, jaką my mamy. Żyjemy w takich czasach, że siła jest bardziej zauważalna niż moc. Siła pokazuje samą siebie na każdym miejscu. Ona wypływa z telewizora, jest bardzo dużo tej siły w YouTubie. Popatrzcie sobie chociażby na miniaturki w YouTubie, na teksty, tytuły.
Na przykład masakra, albo ktoś tam zaorał kogoś i położył go na łopatki. Powiem wam, że to rezonuje tak bardzo nisko, że ja naprawdę aż dziwię się tym ludziom, że oni siebie samych poniżają do tego stopnia, że nadają takie tytuły swoim programom, czy filmom, wywiadom, jak również tworzą takie miniaturki, miniaturki, które są z reguły czerwone albo jaskrawo żółte z czerwonymi elementami. Oni dobrze wiedzą, co robią, działają z poziomu siły. Z poziomu siły działa też dzisiejsza, większa, śpiąca część tego świata. Tak, to są śpiochy. Kto by pomyślał, prawda, że jak to śpiochy i mogą rządzić dziś tym światem? No właśnie tak. I jak do tego mogło dojść, jak to się stało, skoro moc jest bardziej sprawcza? Porozmawiamy sobie o tym, jakie mają cechy, jaka jest różnica pomiędzy mocą a siłą. Tak a propos, poziom dumy według Hawkinsa to jest poziom niestety niski. On jest wśród tych niskich dość wysoki, bo on wibruje na poziomie sto dziewięćdziesiąt, ale jednak dużo poniżej dwieście, więc jest to poziom negatywny. My dumę, my mówię o większości, postrzegamy jako coś pozytywnego, ale to jest coś bardziej pozytywnego niż to negatywne w tej całej masie negatywności. Duma nie wibruje wysoko. Duma właśnie wiązana, związana jest z siłą. Znacie to powiedzenie, duma, siła. No właśnie. I dziś na dumie i sile opierają się właściwie wszystkie światowe konflikty. Te, które już rozgorzały, albo te, które gdzieś tam y, mają zamiar rozgorzeć. Spróbujmy nadać cechy tym dwóm pojęciom. Moc. Otóż, moi drodzy, moc zawsze wiąże się z tym, co służy życiu. Moc jest za życiem. Moc tworzy życie. Życie kieruje się mocą. Moc apeluje do tej części ludzkiej natury, którą, którą nazywamy szlachetną, szlachetna część człowieka. W przeciwieństwie do siły odwołującej się do tego, co nazywamy głupotą.
Moc odnosi się do wszystkiego, co podnosi na duchu oraz uszlachetnia czyny i zamierzenia, nobilituje. Siła zawsze szuka usprawiedliwienia. Pomyślcie o tym. Zawsze szuka usprawiedliwienia. Moc nie potrzebuje uzasadnienia. Siła jest związana ze stronniczością. Siła musi wziąć jakąś stronę, stanąć po czyjejś stronie. A moc obejmuje całość. Jeżeli prześledzilibyśmy naturę siły, to natychmiast stanie się dla nas oczywiste, że siła zawsze ustępuje przed mocą. Jest to zgodne z jednym z podstawowych praw fizyki. Ja się tutaj do fizyki spróbuję odwołać, moi drodzy, ponieważ siła automatycznie stwarza przeciwsiłę. Każda akcja rodzi reakcję. Każda siła stwarza przeciwsiłę. Jej działanie z definicji już jest ograniczone. Moglibyśmy powiedzieć, że siła to ruch. Ruch w jakąś stronę, na przykład ruch wojsk na froncie. Odnoszę się tutaj celowo, bo to jest, to są rzeczy, które nas dręczą, martwią, rzeczy, które wywołują nas co najmniej zastanowienie nad przyszłością. Moglibyśmy powiedzieć, że siła to właśnie ruch. Porusza się z jednego miejsca w drugie albo próbuje to uczynić, przełamując opór. Siła próbuje przełamać opór, a więc zrobić ruch, przełamać ten opór. Moc natomiast jest zawsze nieruchoma. Ona obejmuje wszystko. Jest jak stałe pole, jak pole magnetyczne, nie porusza się. Na przykład sama grawitacja nie porusza się względem niczego. Jej moc wprawia w ruch wszystkie obiekty, które się znajdą w polu grawitacji. Na przykład spadną. Jednak samo pole grawitacyjne nie porusza się wcale. Posiada moc. Siła zawsze porusza się przeciw, przeciwko czemuś. Podczas gdy moc nie porusza się przeciw czemukolwiek. Nie musi. Ona obejmuje wszystko.
A dodatkowo siła zawsze musi być zasilana. Popatrzcie, jakie, jaka zbitka słów. Siła musi być zasilana. Potrzebuje energii. Siła nie jest pełna. Ubywa jej, więc żąda energii. Siła na froncie żąda energii ludzkiej. Dlatego do konfliktów używa się siły i używa się ludzi, bo potrzebna jest ludzka energia. W tym nie ma mocy. Siła ma apetyt niezaspokojony, a moc jest całkowita i kompletna w samej sobie. Nie potrzebuje niczego z zewnątrz, żadnego zasilania, niczego nie żąda. Moc dlatego jest wielka. Moc energetyzuje, wydaje z siebie, zaspokaja i wspiera. Jest wspierająca. Moc daje życie i energię. Siła odbiera życie i energię. Jest energii coraz mniej. Spostrzegamy, że moc wiąże się ze współczuciem, z takimi cechami jak współczucie właśnie i sprawia, że czujemy się dobrze samymi z sobą. Zaś siła jest związana z osądem i powoduje u nas złe samopoczucie. Odbiera energię, stąd złe samopoczucie. Siła zawsze stwarza przeciwsiłę. Wynikiem siły jest polaryzacja, a nie jednoczenie, dualizm. Polaryzacja za każdym razem wnosi konflikt, bo skoro jest polaryzacja, to są dwie strony i rodzi konflikt. Jej koszt zatem zawsze jest wysoki. Koszt siły zawsze jest wysoki. Popatrzmy na to. Koszt siły, której używa się do dzisiejszych konfliktów, jest przeogromny. Śmieszą mnie te wszystkie wołania i żebractwo tych, którzy stoją za konfliktami, o to, by zasilić ich dodatkową energią, zastrzykiem funduszy, pieniędzy, bo siła od nich tego wymaga. To są głupi ludzie. Oni nie rozumieją tego, że konflikt można byłoby rozwiązać w trymigi, gdyby użyli mocy. Tyle, że ci ludzie nie rozumieją mocy, chociaż mają ją.
Bo każdy z nas jest nią zaopatrzony urodzeniowo. Każdy z nas, każdy z was, i ja też, i wy też, mamy w sobie moc. Siły potrzebujemy wziąć, żeby jej użyć. Siła prowokuje polaryzację i w nieunikniony sposób wywołuje dychotomię wygrany, przegrany. Żeby był wygrany, musi być przegrany. Tam nie dąży się do pokoju. A jeśli następuje jakiś tak zwany rozejm, to zawsze jest to z użyciem siły. Rozejm kosztem kogoś. Moc nie potrzebuje rozejmu, potrzebuje zrozumienia. Zawsze ktoś przy sile, przy jej użyciu przegrywa. Zawsze stwarzani są jacyś wrogowie. Siła nieustannie zmierza się z wrogami. Potrzebuje też stałej obrony. Stąd takie nawoływania. Zagrożenie idzie stąd. Musimy użyć siły. Musimy go siłą przekonać. Jest kosztowna. Niezależnie od tego, czy dotyczy to rynku, polityki czy spraw zagranicznych. W mniejszych sprawach wszystkie tak zwane copyright, czyli prawa autorskie, to również siła. Ci, którzy używają copyright, pewnie się ze mną nie zgodzą. Ale jeśli użyją mocy i spojrzą na prawa autorskie w inny sposób, przy pomocy mocy, nie będą już używali copyright. W tej chwili tego nie zrozumieją. Muszą użyć mocy. To inny poziom zrozumienia. I tutaj nie wartościuję, nie mówię, że wyższy, czy gorszy, czy lepszy. Inny. W poszukiwaniu źródła mocy mówimy, że związane jest ono z kontekstem, który określa mm, doniosłość samego życia jako takiego. Życie jest po prostu. I to jest oczywistość, z którą nie warto się zastanawiać nad tym, czy to jest prawda, czy nie. Oczywistość. Życie jest.
Siła jest konkretna, dosłowna, musi być poparta dowodami, wymaga potwierdzenia i wsparcia. Udowodnij mi, że ty masz rację, albo ja udowodnię ci, że jestem silniejszy. To jest pozycja siły. Źródła mocy natomiast są zawsze pewne. Nie wymagają potwierdzenia. Nie trzeba ich udowadniać. Źródła mocy po prostu są i są pewne. Oczywiste jest samo przez się, że moc nie potrzebuje podpierania się dowodami. To, że zdrowie jest ważniejsze niż choroba, a życie ważniejsze niż umieranie, honor bardziej pożądany niż hańba, wiara i zaufanie przewyższają wątpliwości i cynizm oraz że konstruktywne ma pierwszeństwo przed destruktywnym. Wszystko to są twierdzenia oczywiste same w sobie. Nie są czymś, co należy udowodnić. W tym jest moc. Tak naprawdę ostatecznie możemy powiedzieć o źródle mocy, że po prostu jest. Kropka. Każda cywilizacja ma swoje wartości. One są bardzo różne, zależnie od tego, czym ta cywilizacja się kierowała. Jeżeli wartości danej cywilizacji są szlachetne, cywilizacja kwitnie. Jeśli wartości są egoistyczne, cywilizacja upada. I możemy się sprzeczać o to, czy zawsze tak było w historii, że wartości się zmieniały, ulegały zmianom, zmianom ulegały też nasze zachowania. Okej. Ale jeśli weźmiesz pod uwagę tenże wskaźnik, czy te wartości są szlachetne, czy egoistyczne, no to masz miernik, w jakim kierunku cywilizacja zmierza. Samo pojęcie wartości jest trochę abstrakcyjne, jednak konsekwencje istnienia tych wartości w naszym realnym świecie są całkiem namacalne. My to widzimy na co dzień. Więc można je rozważać filozoficznie, ale czy naprawdę warto, jak konsekwencje tego doznajemy na co dzień? Dlaczego ten porannik? Dlaczego to porównywanie mocy i siły?
Ja uważam, że słuchajcie, to jest bardzo pożyteczna rzecz, aby porównać i rozważyć, czego my oczekujemy w naszej codzienności, w naszym życiu. Siły czy mocy? Siły i dumy, czy mocy i wdzięczności, wspierania. I kierowanie się w życiu tymi dwoma powoduje, że obieramy własną ścieżkę. Większość ludzi dziś niestety kieruje się siłą, a mogliby wybrać moc, bo ją mają. My wszyscy urodzeniowo mamy wrodzoną moc w sobie. Mówiłem to już niejednokrotnie w moich porannikach, w innych audycjach, że gdyby ludzie użyli dzisiaj swojej mocy, powiedzmy, że połowa społeczeństwa w Polsce przestaje używać siły i używa mocy, to skończyłyby się konflikty, dostrzeglibyśmy, skończyłyby się podziały, co więcej, dostrzeglibyśmy, że jesteśmy wykorzystywani poprzez tworzenie podziałów, a tym samym używania siły. Używania si- siły używa się do wszystkiego, do e, przeciwstawiania sobie poglądów politycznych, partii, ludzi w sporach. E, używa się do tego, aby manipulować ludźmi, ponieważ oni nie zauważają tego, że mają moc i gdyby jej użyli, siła byłaby zbędna, nie można by jej było użyć. Dlatego, moi drodzy, no daję to pod rozważenie, bo to się zaczyna od drobnych rzeczy, od drobnych, od takich jak na przykład to, że nic nie musisz, ale wszystko możesz. Od takich jak na przykład możesz dokonać wyboru. Możesz dokonać wyborów i nie musisz wybierać zgodnie z siłą, tylko zgodnie z mocą. To są codzienne wybory. Wybór chociażby tego, co włożymy dzisiaj na talerz, co kupimy w sklepie, jakie jedzenie, czym się zanieczyścimy, co obniży naszą siłę i będziemy potem musieli użyć kolejnej, żeby poprawić wartość naszej energii. Lub też użyjemy mocy. Mocy jedzenia, które daje nam moc życia.
To są proste wybory. Lubię ten przykład. Gdyby dzisiaj ludzie przestali kupować śmieciowe jedzenie, nikt już by go jutro nie produkował. No, może pojutrze. No, może w poniedziałek. Ale bardzo szybko zorientowaliby się, że to nie ma sensu. To wy, to my mamy taką moc. Dlaczego jej nie używamy? Bo nie wierzymy w, w siebie. Jesteśmy chętni używać siły. A nie widzimy potem konsekwencji użycia tej siły, bo ta siła obraca się przeciwko nam. Kiedy my w życiu kierujemy się siłą, to tak naprawdę siła kieruje nami. Zapominamy o mocy. Okej. Moi kochani, to więcej nie będę ględził, ale chciałbym wam powiedzieć, że szóstego listopada o godzinie dwudziestej czasu polskiego odbędzie się Zoom, na który serdecznie zapraszam. Mogą tam przyjść ci wszyscy, którzy chcieliby się nauczyć metod kinezjologicznych. Ja tylko powiem, że metody kinezjologiczne to takie, które pozwalają nam na ocenę, czy coś, albo ktoś, albo rzecz jest prawdziwa lub nie. To są bardzo proste testy. Testy kinezjologiczne, czyli testy na użycie pewnego rodzaju siły, która odpowiada ci, czy to jest prawda, czy fałsz. Bardzo ciekawe, będzie, będą dwie osoby to prowadziły. Ja sobie pozwolę zrobić krótki wstęp, a potem poproszę fachowców od tego, żeby opowiedzieli o tym. To spotkanie jest darmowe, ja zapomniałem o tym powiedzieć. A jeśli będzie potrzeba prowadzenia dalszych spotkań, takich bardziej zaawansowanych, specjalistycznych, to może zrobimy jakiś wstęp odpłatny, ale póki co na pewno w tej podstawowej części, gdzie wszyscy mogą się tego nauczyć, to jest bezpłatne. Potrwa to około godziny do dwóch, to zależy od Was. No i cóż, jest jeszcze, myślę, że chyba sześćdziesiąt siedemdziesiąt miejsc. Także jeśli jesteście chętni, napiszcie do mnie na adres mailowy, ja Was zapiszę na listę i wyślę do Was potwierdzenie tego, że dostajecie link i jesteście zaproszeni. Ok?
No dobra, to wszystko w dzisiejszym poranniku. Będę się z wami żegnał, kocham was, trzymajcie się i do porannika na żywo w piątek. Będą komentarze, odpowiedzi na pytania i tym podobne. Trzymajcie się. Cześć!
Frunză verde, foi mărunte, la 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 la, sunt copilă de la munte, la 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 la. Frunză verde, foi mărunte, la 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 la, sunt copilă de la munte, la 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 la. Mă cunosc izvoarele și mi dragi mioarele. Mă cunosc izvoarele și mi dragi mioarele. Mă cunosc izvoarele și mi dragi mioarele. Ajung ca noaptea întreagă, că mi-i drag și eu i dragă. Frații nu spun nimănui dorul meu și dorul lui. Frații nu spun nimănui dorul meu și dorul lui. Ajung ca noaptea, ajung ca noaptea întreagă, că mi-i drag și eu i dragă.
Dorul meu și dorul lui, frații nu spun nimănui.